W czwartek wyjeżdżacie do Gdańska, gdzie zagracie w 1/4 Mistrzostw Polski Juniorów. Na tym etapie nie ma już chyba słabych drużyn.
Nie ma słabych drużyn, to prawda. No, jesteśmy najlepszej ósemce w Polsce, tutaj już najsłabsi, albo ci przynajmniej, którzy no, nie pokazywali takiej jakości, już odpadli. No ale my swoją ciężką pracą pokazaliśmy, że naprawdę jesteśmy w stanie do tej ósemki dojść i to właśnie zrobiliśmy.
Wszystkie drużyny, które zakwalifikowały się do imprezy centralnej, coś musiały pokazać, ale teraz już wiadomo, została ta najlepsza ósemka.
W Gdańsku oprócz dwóch miejscowych drużyn znalazły się dwie ekipy z województwa lubelskiego. Oznacza to, że szkolenie w lubelskim jest na dość wysokim poziomie.
Dokładnie. Wiemy też, jaką jakość prezentuje drużyna z Białej Podlaskiej. Mierzymy się z nimi od wielu lat w lidze wojewódzkiej i ciężkie są to mecze, nie możemy ukryć tego. Czasem wygrywamy, czasem przegrywamy, ale no taki jest sport. Chłopaki są też bardzo mocni, udowodnili to 2 lata temu, zajmując drugie miejsce w finałach Mistrzostw Polski, więc wiemy, na co nas stać, wiemy, że jesteśmy w stanie z nimi wygrać po tegorocznej lidze wojewódzkiej.
Mamy tutaj zarówno w żeńskiej, jak i w męskiej piłce ręcznej dwa bardzo dobre zespoły. Wiadomo, mówię o Azotach i o Lublinie. Myślę, że szkolenie młodzieży też jest na bardzo dobrym poziomie.
Pierwszy mecz na turnieju zagracie z Olimpią Biała Podlaska. Czy fakt, że przeciwko tej drużynie gracie także w Lidze Wojewódzkiej Juniorów, ma jakiś wpływ na znajomość techniki rywali?
Wiadomo, znamy ich dobre strony, znamy ich słabsze strony. Będziemy próbowali ich zaskoczyć i będziemy się bić o zwycięstwo.
W lidze z Olimpią szło wam ze zmiennym szczęściem. U siebie wygraliście. Na terenie rywali to oni odnieśli zwycięstwo. Teraz zagracie na neutralnym gruncie. Jak będzie tym razem?
Olimpia Biała Podlaska to jest znana marka w naszym roczniku i nie tylko. Na pewno nie oddadzą łatwo zwycięstwa, ale już pokazaliśmy w tym sezonie, że potrafimy z nimi walczyć i wygrywać.
Ich boisko im sprzyja na pewno, przychodzi na ich mecze bardzo dużo kibiców, ale u nas tak samo, jak my pokazaliśmy, że nasza hala to też jest tak jakby nasz dom i u nas czuliśmy się na parkiecie bardzo dobrze i wydaje mi się, że w tym meczu pokazaliśmy, na co nas stać, a mecz u nich po prostu nie wyszedł nam, oni zagrali bardzo dobry mecz i przegraliśmy tak naprawdę ligę z nimi tylko stosunkiem bramek, więc wiemy, że nas stać na wygraną z nimi.
Oprócz Olimpii w waszej grupie znajdują się też dwie drużyny z Gdańska. Czy wiecie coś na ich temat?
Skoro dwie drużyny z Gdańska doszły do takiego wysokiego etapu, to nie mogą być to słabe drużyny. Wiemy, że jedna z tych drużyn gra bardzo dobrze, bardzo dobrze w obronie. Druga drużyna jest mistrzem Polski w swoim roczniku, ale na pewno nie poddamy się łatwo i będziemy walczyć.
Oglądaliśmy wideo, Wiemy o tym, że grają dosyć wymagającą obronę, ale postaramy się im przeciwstawić i mam nadzieję, że z pozytywnym skutkiem wrócimy z Gdańska z awansem.
Przed Wami kolejny daleki wyjazd. Był Lubin, teraz będzie Gdańsk. Czy te podróże wpływają na jakość Waszej gry?
Znaczy my jeździmy dzień wcześniej na takie duże, na długie podróże, ponieważ ludzie są zmęczeni fizycznie, ale bardziej psychicznie, to znudzeni są podróżą, więc jedziemy właśnie dzień wcześniej, żeby dobrze się przygotować do meczu i wydaje mi się, że to wystarcza. Podczas podróży naprawdę nie nudzimy się, z chłopakami panuje dobra atmosfera w zespole, więc droga szybko nam mija i przyjemnie.
No, nie nudzimy się w autokarze. Zawsze jest o czym porozmawiać, coś przedyskutować i ta podróż jakoś szybko mija. No.
Od turnieju w Lubinie minęło 2 tygodnie. Nad jakimi elementami skupialiście się na treningach, by jeszcze je udoskonalić?
Dalej trenujemy tak, jak trenowaliśmy przez dłuższy okres tego sezonu. Kontynuujemy ten nasz mikrocykl treningowy i będziemy walczyć.
Na pewno w Lubinie bardzo dobrze funkcjonowała nasza obrona i to była nasza siła właśnie podczas tego turnieju. I wydaje mi się, że doskonaliliśmy podczas tych 2 tygodni głównie nasze zagrywki w ataku i obronę też oczywiście doskonaliliśmy, ale na ten atak skupialiśmy większą uwagę.